Czemu wy nie macie mega kieliszków? Czemu wy nie macie mega kieliszków? A, ja stoję, a ja ci pitole, rozkaz zjazdu czyta i się tylko pyta, czemu wy nie macie mega kieliszków? Czemu wy nie macie mega kieliszków? Dzień dobry. Dzień dobry. Są kieliszki? Nie ma. No jak to nie ma? No nie ma. No pięknie. Ja, a ja tu jadę przez całą Polskę.
A która to jest godzina?
A wy nie macie kieliszków? Nie! Bo y, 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 y. Jest z nami na usta. O, czyś nas rozbuja. Buja? No nie ma. Dziękuję za oglądanie filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Do widzenia. To była taka piosenka typu coś, czemu wy nie macie mega kieliszków. Link macie w opisie do tej piosenki i ją obejście. Dajcie łapeczkę w górę, żebym był zdrowy. No, to do widzenia. Mam nadzieję, że to Wam się podobało. I subskrybujcie mój kanał. Jeżeli chcecie wejść na mój kanał, wpiszcie Sebastian, Sebastian Kubo. Nie wiem, czemu takie i. Okej, cześć i pa.